Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, tego jeszcze nie było. To jest bardzo szybka dogrywka do tego, co zostało już dzisiaj powiedziane, do tego, do tej medytacji, która była nad dzisiejszymi, dzisiejszymi czytaniami. Dlaczego ta dogrywka? Dlatego, że dzisiaj jest Niedziela Radości. Jest Niedziela Radości i trzeba o radości mówić. Naprawdę trzeba. Jest taka konieczność. Ja czuję takie bardzo głębokie ponaglenie do tego, żeby, żeby dzisiaj o radości mówić. Właśnie dzisiaj. Kościół dwa razy w roku świętuje Niedzielę Radości. W, i to są te dwa bardzo ważne, bardzo mocne okresy liturgiczne w życiu Kościoła i w życiu każdego chrześcijanina. To jest Adwent i tam mamy Niedzielę Gaudete. Radujcie się, weselcie się, to oznacza to, to, to łacińskie słowo. No i czwarta niedziela Wielkiego Postu. Jesteśmy na półmetku i Kościół na półmetku e, przypomina nam e, o tym, że mamy się radować, że chrześcijanin to człowiek radości, to człowiek, który przeżywa to doświadczenie, w nim jest. Właśnie ważne, żebyśmy sobie o tym powiedzieli, bo mam wrażenie, że my tutaj mamy bardzo dużo zamieszania. Pff, nazywamy radością to, co radością w ogóle nie jest. Dobrze, zobaczmy. Dzisiejsza niedziela nazywa się Laetare. Laetare. To jest inne słowo łacińskie, żeby powiedzieć radujcie się. I rzeczywiście to są pierwsze słowa antyfony, która wzięta jest z tekstów mszalnych z samego początku, gdzie powiedziane jest: raduj się Jerozolimo, raduj się, raduj się miasto święte, um, raduj się, laetare, mamy się radować. Ech. Może wydawać się troszeczkę nie na miejscu, żeby w tej sytuacji, w tym wszystkim, co przeżywamy, w tym trudzie, lęku, niepokoju, żeby mówić o radości. Mówisz, y, ostatnia rzecz, o której chce mi się rozmawiać. Hmm? Otóż jeszcze raz, musimy o niej rozmawiać. Więcej, ten czas, który przeżywamy, jest czas, który umożliwia, ułatwia nam mówienie o radości. Paradoksalnie, ten czas umożliwia nam, umożliwia Tobie przeżycie radości prawdziwej. Być może po raz pierwszy w twoim, po raz pierwszy raz w swoim życiu. Być może. Dobrze. Mówić o radości, kiedy my mamy tysiąc powodów do smutku. I rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. Tutaj my, się, my sobie nie musimy nic wymyślać, udawać, że nie, nasze życie rzeczywiście ma w sobie mnóstwo powodów do smutku. Teraz to już w ogóle nie musimy sobie nic wymyślać. Jesteśmy w tej sytuacji bardzo trudnej, bardzo... Nie ma co w ogóle gadać. Jest, jest, jest wokół ogromny smutek. Ludzie są rozdrażnieni, coraz bardziej zaniepokojeni, coraz bardziej napięci, coraz bardziej... E, e.
Warto mówić o radości. Można w ogóle mówić o radości, kiedy przeżywamy coś takiego. Jeszcze raz. Tak. Musimy o niej mówić. Czym jest radość? Dlaczego ten czas, który przeżywamy, umożliwia, ułatwia nam mówienie i przeżywanie, możliwość, ma w sobie możliwość przeżycia radości. Ja specjalnie zrobiłem ten efekt czarno-biały, żeby mówić o radości w takich barwach, czarno-białych, niby nieciekawych, niby smutnych. Hmm? Zobaczmy. Święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan napisał dwa listy, właściwie wypowiedział je. To jest taka mała dygresja. Kiedy czytacie listy świętego Pawła, pamiętajcie zawsze, że to jest słowo mówione, spisywane. To jest człowiek, który stoi i mówi, mówi, mówi. Jeżeli nie będziesz miał tego na uwadze, tego w pamięci, to nie będziesz mógł posiąść całego bogactwa i piękna tych tekstów, tych Pawłowych listów. Bo to jest zupełnie inaczej, kiedy człowiek stoi i mówi i ma to słowo, które mu tryska z serca. A zupełnie inaczej, kiedy siedzi, myśli, medytuje każde słowo, zupełnie inaczej. Paweł kończył, zazwyczaj kończył listy własnym podpisem. Tam rzeczywiście pozdrowienie, kilka zdań. Być może to, co teraz wam przeczytam, jest, jest pióra świętego Pawła. Być może. Sam zaś Bóg pokoju, pierwszy list do Tesaloniczan, końcówka piątego rozdziału, czyli końcówka listu. Sam zaś Bóg pokoju niech uświęca was całych, aby nietknięty duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. O co chodzi? Dlaczego wam to czytam? Co to ma wspólnego z radością? Otóż to jest biblijna wizja człowieka, biblijna antropologia. Biblia tak widzi człowieka. Cały człowiek, Bóg ma uświęcić cię całego, cały ty. Znaczy, jakie elementy składają się na całego ciebie? Ty masz ducha, duszę i ciało. Tak mówi święty Paweł. To jest wizja człowieka bardzo, bardzo prosta, bardzo praktyczna. Tacy są, są, są Żydzi, oni nie kombinują tak jak my. My szukamy definicji, pojęć. Żydzi, Żydzi są praktyczni, oni żyją, przeżywają, są konkretnie. Mają czasowniki. My mamy rzeczowniki, oni mają czasowniki. Nie jest to żadna wizja naukowa, żadna, ale myślę, że spokojnie możemy ją przyjąć, zwłaszcza że jest nam bliska. Jest, jest, jest prosta. Ty masz ciało. To jest twój pierwszy poziom. Język grecki mówi soma, stąd rysy somatyczne. Twoja karoseria, do której każdy ma dostęp. Każdy może cię zobaczyć, otrzeć się o ciebie. Znaczy nie, dzisiaj się nie ocieramy. Dzisiaj na dystans patrzymy. Dobrze.
I to jest ten poziom, który, który jest najbardziej powierzchowny. Dalej mamy mm, duszę. Język grecki mówi, używa tutaj słowa psyche, czyli psychika, czyli twój charakter. Czym jest charakter? Również bardzo upraszczając, charakter to twoja struktura obronna, um, którą budujesz sobie, twoje reakcje, twoje, twoja obrona na przeróżne bodźce. Sytuacje, które przeżyłeś, często trudne, formują twój charakter, twój sposób reagowania, bycia w sytuacjach, twoje postawy. I to jest poziom już głębszy. To są twoje emocje, uczucia, ta cała przestrzeń afektywna, uczuciowa w tobie. Bardzo często ludzie zatrzymują się na tym poziomie, uważając, że on wyraża już całego człowieka. Na tym poziomie budują relacje, małżeństwa, przyjaźni. I dlatego bardzo często nie wychodzi, bo to nie jesteś cały ty. Ty masz jeszcze ducha, pneuma po grecku. To, co Pismo Święte nazywa również sercem. My o tym sercu gadamy, gadamy, mamy je nieustannie na, na ustach, ale tak naprawdę ja nie wiem, czy w ogóle wiemy, o, o, o czym mówimy. Mówię serce, ty teraz myślisz o uczuciach, o emocjach, o... W ogóle nie o to chodzi. W ogóle. Serce w Piśmie Świętym to tak naprawdę cały człowiek. Tam są również uczucia, ale uczucia są gdzieś tam, w kolejce, pod koniec. Przede wszystkim jest wola, jest pamięć, jest, jest sumienie. To jest, to jest w sercu. Dobrze, dlaczego wam o tym mówię? Serce, twoje wewnętrzne sanktuarium. Pan Jezus w Ewangelii według świętego Jana, kiedy wpada do świątyni i robi tam czystkę, właściwie nie wpada, wchodzi. I to jest bardzo interesujące, bo on siada i powolutku zaczyna przygotowywać sobie bicz. Stąd mówimy, kręcisz sobie bicz. To nie była jakaś decyzja raptowna. Chrystus nie działał w afekcie, w gniewie, w, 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 w utracie kontroli. Nie, nie. Chrystus usiadł i patrzył, przygotował sobie narzędzie. I w pewnym momencie, kiedy był już gotowy, wstał i zaczął, zaczął, zaczął tę jatkę. Świątynna jatka. Wyrzucił wszystkich, poprzewracał wszystko. Ewangelista mówi, Chrystus był pełen gorliwości. To nie był gniew, ślepy, wściekły. To była gorliwość. To była relacja z Ojcem. To było przeżywanie pięknej Jego miłości. Chrystus to wyraził. Dokładnie tego samego pragnie dokonać w twoim sercu. Dlaczego? Hmm. Dlaczego serce, świątynia, wszystko takie pomotane, pogmatwane? Dlatego, że kiedy Chrystus wychodzi, Zatrzymują go i mówią: o, jeżeli takie rzeczy czynisz, no to wykaż się jakimś znakiem, czy co zrobisz, żeby, skoro takie rzeczy czynisz. Chrystus mówi: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. A pukają się w głowę, mówią: słońce ci przygrzało, jak to? E, to znaczy tę świątynię budowano prawie czterdzieści lat i ty w trzy dni wzniesiesz ją na nowo. Ewangelista dodaje, Chrystus mówił o świątyni swojego ciała. Chrystus y, myśli o swoim ciele, myśli o twoim ciele y, jako o świątyni. Dlaczego? Dlatego, że świątynia była teologią przestrzeni. To znaczy, świątynia miała konkretne przestrzenie, od tych najbardziej zewnętrznych do tej najbardziej wewnętrznej, która nie była wcale wielka. To, był, to było niewielkie pomieszczenie w centrum świątyni, zawsze zasłonięte grubą kotarą, w której nie było wiele przedmiotów. Przede wszystkim stała tam skrzynia, Arka Przymierza, ta z Indiana Jones, w której przechowywane były dwie kamienne tablice ze słowami napisanymi ręką samego Boga. Uwaga, ze słowami. My mówimy przykazania i od razu nam się nie chce. Przykazania, rozkazy, narzucenie i tak dalej. To były słowa. Bóg wypowiedział wówczas wszystkie te słowa, mówiąc, tak dokładnie mówi Księga Wyjścia w dwudziestym rozdziale, gdzie cytowany jest dekalog. Dekalogos, dziesięć słów. Bóg nie jest Bogiem rozkazu, narzucania, opresji, wymuszenia. Nasz Bóg jest Bogiem dialogu, Bogiem słowa. On chce z tobą rozmawiać. Rozmawiać. Nie rozkazywać i narzucać. Dlatego On, Słowo, staje się ciałem, żeby być z tobą w relacji, żeby być na twoim poziomie, żebyś ty mógł go czytać, żebyś się nie musiał go bać i uciekać od niego, żeby nie było między wami dystansu. Dobrze. Wszystko w świątyni, od tych najbardziej zewnętrznych przestrzeni, aż do tej najbardziej wewnętrznej, było ukierunkowane na to serce. Był dziedziniec pogan, do których, do którego każdy miał dostęp. Twoje ciało. Każdy ma do niego dostęp. Każdy cię widzi. Dalej kolejne dziedzińce kobiet, mężczyzn, kapłanów. Twoja psychika. Tam dopuszczasz już osoby wyselekcjonowane, wypróbowane, twoich przyjaciół, do twoich uczuć, do twoich pragnień, do twoich emocji. Nie poznasz człowieka wąchając go na dystans. Musisz być z nim w relacji. Musisz przeżywać z nim jakąś więź, jakąś przygodę. Zupełnie inaczej jest, kiedy spotykasz człowieka od czasu do czasu, zupełnie inaczej, jak wyjedziesz z nim na wakacje pod namiot, spędzicie razem jakiś czas i wtedy, wtedy rzeczywiście się poznajecie. No i jest to serce świątyni, to serce.
Zawsze zasłonięte kotarą. Jest ta tajemnica. Tam, jak wierzyli Żydzi, i tylko tam na całej ziemi przebywał Bóg. To było jego mieszkanie. Dlatego nikt tam nie mógł wchodzić. Raz w roku najwyższy kapłan w dniu Wielkiego Przebaczenia, który nazywał się Jom Kippur, Jom Kippurim, kiedy lud powracał, wyznał swoje grzechy i powracał do jedności z Bogiem. Nad ludem wypowiadane było imię Boga raz w roku. Ta zasłona została rozerwana. To twoje serce, bo o tym mówimy, to jest twój najgłębszy poziom, zostaje otwarte. Jest do niego dostęp wtedy, kiedy Chrystus umiera. Kiedy ty stajesz w tej miłości, w tym doświadczeniu, w tym zapatrzeniu, zasłuchaniu, w tym zachwycie przed Panem, który za ciebie oddał swoje życie, twoje serce zaczyna, zaczyna się rozdzierać. Zasłona, która uniemożliwia dostęp do twojego serca, do twojej głębi, zaczyna się rozdzierać. Bo widzicie, tragedią dzisiejszych czasów jest to, że mnóstwo osób w ogóle nie ma kontaktu ze swoją głębią. Docierają do tych pokładów swojego charakteru, uczuć, emocji, na tym się zatrzymują. Na tym budują, temu ufają, tym opisują człowieka i wyrażają człowieka. To jest ogromna tragedia. Człowiek jest człowiekiem tylko wtedy, kiedy jest w kontakcie ze swoją głębią. Kiedy jesteś w tej relacji, w tym doświadczeniu, w tym pięknie, twoje serce pęka. Hmm. Co ma wspólnego to wszystko z radością, o której mamy mówić? Otóż możemy też zupełnie spokojnie w odniesieniu do tych trzech poziomów człowieka <clears throat> odnieść trzy poziomy zadowolenia. Nazwijmy to tak. Ja użyję pewnych słów, ale nie przywiązujmy się do słów, bo zupełnie spokojnie można je używać zamiennie jako synonimy i bardzo często nawet w Piśmie Świętym raz mówimy o, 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 o tym tak, raz tak, używając takiego, a nie innego słowa. Nie przywiązujmy się do słów. Chodzi o znaczenie, które im damy. Otóż pierwszym tym stanem zadowolenia, który dotyczy tak naprawdę naszego ciała, jest bardzo zewnętrzny, mechaniczny, taki zmysłowy, sensorialny, to jest coś, co możemy nazwać wesołkowatością, pogodą ducha. Coś, co można spokojnie wywołać. Nawet jeżeli ktoś jest na progu depresji, można go rozśmieszyć tak, że będzie rychotał aż do bólu brzucha. Tylko że jak skończy rychotać, to w tę depresję tak wpadnie. Będzie miał ból brzucha spowodowany śmiechem, ale będzie w głębokiej depresji, w głębokiej beznadziei.
Wystarczy, że powiem wam, nie wiem, powiem wam jakieś dowcipy, suchary w stylu familiady. Nie wiem, wchodzi kogut do łazienki, a tam same zakręcone kurki. <laughs> Albo um, ulubiony program ludożerców, Surowi rodzice. Albo rozmawiają dwa korniki i jeden mówi, co dzisiaj na obiad, a drugi mówi, ponoć szwedzki stół. Ha, ha, ha. Myślę, że no, zrobiło się trochę sucho. Trzeba by się czegoś napić. O, mm, wesołkowatość można spokojnie wywołać. Tylko że to jest stan, który mija bardzo szybko. Jest bardzo mechaniczny. Rozkręca się i, i, i mija. I koniec. Nie ma nic. Drugi stan, nazwijmy go szczęściem. Bardzo często te dwa słowa, które użyjemy, no właśnie szczęście, radość, one są używane jako synonimy, ale niech to nas nie, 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 nie blokuje w tym naszym rozważaniu. Spójrzmy na znaczenie, szczęście. Związane z osiągnięciem jakiegoś celu, z zadowoleniem. Jesteś zadowolony, bo osiągnąłeś jakiś cel, podjąłeś jakiś wysiłek, udało się. A, jesteś szczęśliwy, jesteś zadowolony, usatysfakcjonowany. Masz obok siebie osobę, która zapewnia ci o tym, że cię kocha. Mówi ci o tym. Mm. I ty jesteś szczęśliwa. Ehm. Oczywiście, że tak. Tylko że widzicie, to jeszcze nie jest ta radość, o której mówimy. Bo ta radość, którą my tutaj nazywamy szczęściem, nadając jej takie, a nie inne znaczenie, tłumacząc, również nie jest stanem stałym. O wiele głębszym niż wesołkowatość, pogoda ducha, oczywiście o wiele bardziej wyrafinowanym, ale to jeszcze nie jest to, bo jeżeli odbiorą ci cel, do którego tak pięknie dotarłeś, tracisz szczęście, tracisz cel, tracisz szczęście. Jeżeli opuści cię osoba, która tak pięknie zapewniała cię o tym, że jesteś ważna i, i że cię kocha, tracisz szczęście. Myślę, że wszyscy znamy gorycz doświadczenia bycia porzuconym. I to nieszczęście głębokie, które nas przenika w takich sytuacjach. Znika, pęka, pryska, jak mydlana bańka. Czym jest radość? Radość. Radość nie ma nic wspólnego z uczuciami.
Bo radość to jest to rozdarcie serca. To jest to spotkanie z Nim, kochającym, umierającym z miłości do Ciebie. To jest to zrozumienie, to przeżycie, że On jest po Twojej stronie i zawsze jest z Tobą. Zawsze. To nie jest stan, który uzależniony jest od miejsca, od czasu, od stanu ducha. Możesz, możesz być, być w najgorszym miejscu na świecie. Możesz być na Golgocie przybity do krzyża, z ciałem, które drży, które drży z bólu i z oczami pełnymi łez i z grymasem bólu na twarzy, pokryty krwią. Ale jeżeli jesteś z Nim, tak jak ten, którego Pismo Święte nazywa dobrym łotrem, chociaż nie chodzi o to, że on był lepszy od tego drugiego. Ten drugi był zły, a ten był dobry, bo ten źle myślał, a ten myślał dobrze. Jeżeli jesteś, jesteś z Nim, w Nim, z tym sercem drżącym z bólu, ale sercem, które wtulone jest w Niego, to jesteś radosny. Masz w sobie radość. Nie masz uśmiechu, nie masz błyszczących oczu i nie podskakujesz, ale masz w sobie radość. Mimo że jednocześnie masz serce, które się rozdziera. Tylko że to jest stan, który nie mija. Dopóki jesteś w przylgnięciu do Niego, w Jego ramionach, to nigdy nie minie. To jest radość, o której mówimy. Dlatego ten czas, który przeżywamy, jest dobrym czasem, świetnym czasem, żeby mówić o radości. Bo to jest czas, który umożliwia nam, w pewien sposób nas zmusza, żebyśmy weszli w kontakt z naszą głębią. Um, Maryja, która stała pod krzyżem, myślisz, że ona nie miała w sobie radości. Nie miała wesołkowatości. I nie miała tego szczęścia, które polega na satysfakcji. Ona stała tam, uczestniczyła w agonii swojego synka. Co ona mogła czuć? Serce miała rozdarte, drżące dłonie, ogromny ból, łzy, jęk, krzyk, krzyk serca. Patrzyła na agonię swojego synka. Doświadczenie, które każdego zwaliłoby z nóg, a ona tam stała. To łaciński stabat mater, stabat mater, to wyraża wolę stania tam. Maryja tam stała, bo chciała tam być, ona tam była. Dlaczego? Bo ona cały czas była w ramionach Ojca. W tym doświadczeniu, w tym absurdzie. Ona była w ramionach Ojca. To jest źródło radości. Nawet gdybym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę. Bo co? Bo nie ma ciemnej doliny. Ciemna dolina jest. Bo nie ma epidemii. Jest. Nikt sobie jej nie wymyśla. To wszystko się dzieje. Ludzie umierają, chorują, boją się, drżą ze strachu. Płaczą i lękają, zamykają się w domach. To się naprawdę dzieje.
Ciemna dolina jest. Bo co, bo nie ma zła, które się ciska? Oczywiście, że jest, które nas atakuje i w tej sytuacji również. Jesteśmy nieustannie w tym ataku złego ducha, który, który, który pewnie, że tutaj porusza się, atakuje, strzela w ciebie nieustannie swoimi rozżarzonymi pociskami, żeby w tej sytuacji rozpalić ciebie swoim ogniem, żebyś w to, co się dzieje, wnosił jego ogień, żebyś jeszcze bardziej ten świat rozpalał złem. Oczywiście, że to się dzieje, ale ja się nie mam bać, mam być radosny, spokojny. Mam mieć w sercu pokój, bo nie ma ciemnej doliny. Nie, nie, ona jest. Bo nie ma zła. Jest. Powodem mojej radości jest obecność Boga. Moja świadomość, moja, moje doświadczenie bycia w Jego miłości. To jest źródło radości. Jedyne. I to jest radość, która nie mija. W chorobie, w cierpieniu, w trudzie, w lęku. Bez uśmiechu na ustach, z oczami pełnymi łez i z ogromną radością w sercu, w tej głębi. W nawiązaniu do dzisiejszych czytań, bo zakładam, że jeżeli słuchacie dogrywki, to słuchaliście również medytacji nad Słowem. Jeżeli nie, to zachęcam, żebyście to zrobili. Pozdrawiam w ogóle Chojnice, parafię Jezusa Miłosiernego. Jeżeli mnie słuchacie, wiem, że ksiądz Jarek, wasz proboszcz, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, księdza Piotra. Trzymam was nieustannie w sercu, całą waszą wspólnotę. Dzisiaj mieliśmy rozpoczynać odnowienie misji, które przeżyliśmy we wrześniu. Wiem, że ksiądz Jarek miał was zapraszać dzisiejszego dnia, abyście korzystali z tej formy spotkania ze Słowem. No i żeby te spotkania były dla nas naszymi rekolekcjami. Także mam nadzieję, że, że są ludzie z Chojnic, z parafii Jezusa Miłosiernego. Pozdrawiam was serdecznie. Nawiązując do czytań, ten człowiek, ten niewidomy od urodzenia, został namaszczony przez Chrystusa Jego Słowem w tej swojej chorobie. Obmył się w sadzawce i ta choroba stała się jego misją. I on wró- wrócił do życia i zaczął się ten proces, w którym on staje się człowiekiem. On staje się człowiekiem, namaszczony w chorobie, rozumiejący ją jako misję. On zaczyna stawać się człowiekiem. On kiedyś leżał i to była jego definicja. Człowiek leżący, człowiek żyjący na progu, człowiek niezdefiniowany, nie, ani tu, ani tu. Człowiek żebrzący, żebrak, ślepiec. On cały czas leżał.
I teraz zaczyna się powoli podnosić, prostować. Zostaje odcięta pępowina. Rodzice, którzy mówią, ma swoje lata, zapytajcie jego. I on coraz bardziej się prostuje i, i w końcu nazwany jest człowiekiem, tylko człowiekiem. To już jest tylko człowiek. Człowiek, który ma swoje lata, człowiek, który stoi w swoim życiu, stoi. I jest w świątyni, po raz pierwszy tam wszedł, w końcu wszedł, w końcu ma tę definicję, w końcu ma przynależność, ma godność. I natychmiast zostaje z tej świątyni wyrzucony. Paradoksalnie dopiero w tym momencie spotyka Jezusa. Dopiero w tym momencie go widzi. Chrystusa tam przez cały czas nie było. On posmarował, pomazał go błotem i się rozstali. Ten człowiek wydaje się, że jest cały czas sam. Dopiero kiedy zostaje wyrzucony ze świątyni, widzi Chrystusa. I dopiero wtedy go naprawdę spotyka. My też zostaliśmy w pewien sposób wyrzuceni z naszych świątyń. Może to nie jest dobre słowo, ale ze względu na bezpieczeństwo został nam ten, ta możliwość bycia w kościołach bardzo ograniczona. Paradoksalnie on spotyka Chrystusa poza świątynią. Ty możesz go w tym czasie bardzo konkretnie spotkać. Poza świątynią. I kiedy ten człowiek wychodzi, zostaje wyrzucony, Chrystus, którego spotyka, mówi, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? I ten człowiek wyrzucony ze świątyni, ten człowiek, który stoi w swoim życiu, mówi, kim on jest, abym w niego uwierzył? Chrystus mówi, to jest ten, na którego patrzysz. I wtedy on mówi, wierzę, Panie. I pada do jego stóp w tej adoracji. Wiecie, to jest niezwykłe. Ten człowiek, który leżał, i to była jego definicja, był zmuszony, żeby leżeć, bo to była jego choroba, bo to było jego, jego, jego odarcie z jego, z jego godności, z człowieczeństwa, który w tym doświadczeniu podniósł się, stanął na własnych nogach. Ten człowiek wyrzucony ze świątyni, człowiek, który stanął na własnych nogach, teraz znowu pada na ziemię. Tylko że teraz to on tego chce. Już go nic nie zmusza, nikt go nie zmusza. To jest człowiek wolny, który pada na ziemię, bo tego pragnie, bo odkrył to piękno, bo pękło mu serce, zostało rozdarte i pada do nóg Chrystusa. Jest to piękna relacja, która, która jest źródłem radości.
Paść do stóp Jezusa, być u Jego stóp. To jest najlepsza miejscówka, jaką możemy sobie wymarzyć, jaką możemy wybrać. Najlepsza miejscówka, ta u stóp Jezusa. Jak Maria, która rozsmarowana jak masło na chlebie leży przed Chrystusem i to ona otrzymuje najlepszą cząstkę, wybiera najlepszą cząstkę, której nikt jej nigdy nie pozbawi. Nikt nigdy. Radość jest ym, doświadczeniem stałym. Nikt nigdy ci nie pozbawi, jeżeli będziesz u stóp Chrystusa w tym doświadczeniu miłości rozdzierającej serce. Tego wam z całego serca życzę. Pięknej niedzieli. Rozgadałem się znowu. Ja już was nie będę w ogóle przepraszał. Mam problem. Przyjmijcie mnie takim, jakim jestem. Ech, wybaczcie, módlcie się za mnie. Módlmy się za siebie nawzajem. Radujmy się sobą. Radujmy się. Radość. Raduj się, Jerozolimo. Raduj się, miasto święte. Raduj się, człowieku. Raduj się, Boża świątynio. Raduj się. Um, pięknego dnia, cudownego dnia. Niech to rzeczywiście będzie niedziela radości, która rozedrze całą tego smutku, który nas e, okrywa i radość. Trzymajcie się. Błogosławieństwo było już rano. A zresztą, co tam? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, który jest Bogiem radości, Bogiem cudowności, Bogiem piękna i który jest Ojcem i Synem i Duchem Świętym. Amen. Raduj się, Jerozolimo. Trzymajcie się. Trzymajcie się mocno Jezusa i Maryi. Z Panem Bogiem.